Cześć, nazywam się Paweł Pieczka. W tym krótkim nagraniu powiem Ci, co to jest StreamYard i jakie dzięki niemu masz możliwości. StreamYard to narzędzie do zorganizowania prostej rozmowy z Twoim gościem. Wystarczy wysłać link, a gość po otwarciu linku otworzy stronę internetową i wystarczy, że uruchomi swoją kamerę oraz mikrofon. Możliwości, jakie daje nam StreamYard. Przede wszystkim możemy udostępniać ekran, możemy udostępniać pliki wideo oraz obraz z naszego komputera. Dodatkowo mamy do dyspozycji banery, które możemy sobie tutaj wcześniej przygotować i one będą się wyświetlały wtedy, kiedy zezwolimy na to na ekranie głównym. Dodatkowo możemy sobie tutaj dołożyć na przykład logo, własny brand. On ukaże się w prawym górnym rogu ekranu. Tak jak widzicie, możemy tutaj sobie zmieniać kolory, które się wyświetlają na naszym imieniu, nazwisku. Możemy dodatkowo jeszcze sobie tutaj wklejać slajdy, wcześniej oczywiście przygotowane, dodawać materiały wideo. Możemy sobie dodatkowo jeszcze zmieniać kolor tła. Jeszcze kolejną opcją, którą daje nam StreamYard, jest możliwość rozmowy prywatnej z naszym gościem podczas trwania transmisji. No i tak widzicie, jeszcze w prawym górnym rogu ekranu mamy możliwość nagrania tego wszystkiego. No i oczywiście główną i największą zaletą StreamYardu jest oczywiście możliwość prowadzenia transmisji na żywo. Możemy sobie wybrać docelowo stronę na Facebooku, grupę na Facebooku, nasz profil prywatny, możemy wybrać Twitcha, serwer prywatny, wszelkiego rodzaju możliwości na LinkedInie, nasz kanał na YouTubie, a także na Twitterze. Dodatkowo ciekawą opcją jest to, że można transmitować w kilka miejsc jednocześnie.